Witam Państwa po raz kolejny. Dzisiaj mam wielką przyjemność gościć swoją koleżankę po fachu, Lilię Lidkę Zahorską, przeze mnie zwaną Lilą, z którą poprowadzę rozmowę, pokazując, że różne drogi prowadzą do pomagania człowiekowi. Lila, miałam...
Dzień dobry.
O, przepraszam, że nie dałam Ci czasu na powitanie.
Spokojnie, wszystko jest dobrze, tak jak powinno być.
Miałam okazję poznać Cię dobrych parę lat temu, jak przyjeżdżałam tutaj na początek z innego miasta, bardziej towarzysko. I pamiętam, jak przez tak zwany zupełny przypadek trafiłam do Ciebie. Wtedy się dowiedziałam, że jesteś bardzo niekonwencjonalnym terapeutą pomagającym ludziom wieloma metodami z bardzo dużą skutecznością. Troszkę historii naszej własnej. Mogę? Nie, tak?
Tak, bardzo proszę, <laughs> jak najbardziej.
Pamiętam, że nie mogłam sprzedać wtedy domu w Warszawie i taka już byłam tą historią zmęczona i jak przyszłam do Ciebie, Ty mówiłaś, tak, wiem, czekałam już na Ciebie, że do mnie, wiedziałam, że do mnie trafisz. Pomyślałam sobie, Jezu, skąd ona wiedziała? Przecież mnie nie zna, jesteśmy zupełnie nieznanymi sobie osobami. I mogłabym o naszym spotkaniu opowiadać bardzo wiele, ale to, co do tej pory po tylu latach pamiętam. Jak nie znając mnie zupełnie, powiedziałaś, w twoim domu mieszka osoba, która bardzo nie chce, żeby ten dom został sprzedany. Wyprowadź tą osobę z domu, a zobaczysz, że dom będzie sprzedany. Tak się też stało. W dniu, w którym wyprowadziła się moja koleżanka, przyszło 5 kupców i dom został sprzedany. I teraz poproszę, skąd o tym wiedziałaś?
Ha, to nie jest łatwa odpowiedź. <laughs> Tak naprawdę, bo różne aspekty tej wiedzy rozwijały się przez bardzo wiele lat. Pierwszy raz, kiedy coś wiedziałam, to było, kiedy leżałam w szpitalu. Byłam chora przez 2 miesiące. Mając 16 lat w szpitalu płucnym, czyli na płuca, wśród ludzi bardzo poważnie chorych. I I wieczorem wszyscy jeszcze rozmawiali, a ja zasnęłam, nie wiem, odpłynęłam, tak to można powiedzieć. I po prostu zobaczyłam obraz, że wchodzi moja mama do szpitala i mówi takie słowa, że pobędziesz tutaj jeszcze 2 dni, w Polskę pojedziemy. Będziemy dalej szukać ratunku dla ciebie. I tak się też stało, to znaczy jak się tylko obudziłam, ocknęłam się, to się okazało, że wszyscy rozmawiają, a ja usnęłam i opowiadam tym ludziom od razu, ojejku, śniła mi się mama i powiedziała takie słowa. I taka byłam podekscytowana i byłam zaskoczona, że oni jeszcze nie śpią, że to ja tak odpłynęłam. I następnego dnia przyjechała moja mama i pierwsze słowo, jakie powiedziała, to były te słowa. I kobieta na tej <laughs> sali wtedy powiedziała, mówi, ojejku, a pani córka powiedziała, że tak pani powiedziała. I to był taki pierwszy moment, kiedy po prostu coś się pokazało, że ojejku, coś jest na rzeczy, tak? I wtedy jeszcze tego nie kojarzyłam. Później się zaczęły dziać różne rzeczy w moim życiu, kiedy zaszłam w ciążę. Przyśniło mi się dziecko, które mi powiedziało, które w śnie się zgłosiło do mnie i powiedziało do mnie: mamo, ja jestem inny. Czy ty będziesz mnie kochała, bo ja jestem inny? Ja wtedy do tego dziecka powiedziałam, jak to matka może nie kochać swojego dziecka? No pewnie, że cię będę kochała. No jak można? Przychodź do mnie. Byłam bardzo poruszona tym snem, bo dziecko, które mi się pokazało, bardzo odbiegało od normy. I tak się stało, że no oczywiście chodziłam po specjalistach, byłam przerażona, że no, taki sen, ale lekarze mnie uspokoili, że wszystko jest w porządku. I jak urodziłam moje dziecko, okazało się, że z zespołem Downa. Więc jak opowiedziałam to pielęgniarkom na sali, to po prostu były tak poruszone, wszystkie miały gęsią skórkę i po prostu no to był taki sygnał kolejny. Więc w różnych sytuacjach takich bardzo traumatycznych w moim życiu po prostu zjawiały się sny. I to był taki pierwszy moment. Ja jako bardzo głęboka wierząca katoliczka, więc wypierałam to. <laughs> Wszystko robiłam, żeby... Tak, oczywiście zjawiałam się w różnych miejscach egzorcystycznych, że jak to jest coś złe, to niech to wyjdzie ze mnie i tak dalej, byłam cały czas otwarta, niech się manifestuje tam przy egzorcystach jak najbliżej. No bo oczywiście od strony wiary to po prostu takiej zdolności, tak?
Tak.
Więc to się we mnie bardzo kłóciło.
Tak właściwie mogę powiedzieć, że te wszystkie rzeczy, które się pojawiały w życiu, to były w sytuacjach bardzo traumatycznych, kiedy coś się miało wydarzyć bardzo wielkiego, na przykład operacja mojego dziecka. I jest mi pokazane, miałam pokazane w czasie snu, jaki organ będzie uszkodzony, że to jest nie tak będzie zrobione. Pokazane mi było, w jaki sposób, co zostanie wycięte, ale po prostu te informacje, które tam dostawałam, były tak wstrząsające, że ja się wybudzałam z tych snów i byłam przerażona. Nie wiedziałam, co mam z tym zrobić. Więc tak było ponad 20 lat, kiedy miałam takie sytuacje. A później w życiu też to jest takie trudne do opowiedzenia, bo gdybym to opowiadała, to nie chciałabym nikogo po prostu przerażać tym, co przeszłam, ale wiele rzeczy po prostu przeszłam w chwili, kiedy przechodziłam coś bardzo ciężkiego, to włączały mi się takie różne, ja to nazywam tunele wiedzy po prostu, ale też i oczywiście był tam wiele buntu mojego w tym wszystkim, dlaczego to ja, ponieważ urodziłam się jako dziecko, które też było osłabione, ledwo przeżyłam, później byłam dzieckiem astmatycznym, wyszłam z tej astmy, tak, jestem zdrowa, ale generalnie to te początki były właśnie takie od własnych doświadczeń, bardzo ciężkich doświadczeń moich dzieci. No i stąd też później moja droga cała, którą przekierowałam w chwili urodzenia mojego dziecka, żeby popatrzeć na nie to, co chciałam robić, a na to, co mi po prostu los przyniósł.
Czyli rozumiem, że jak zaczęły się pojawiać te obrazy, przeczucia, dobrze to słyszę, to byłaś zupełnie na innej drodze zawodowej, tak?
Tak.
I te przeczucia, obrazy zaczęły wpływać na twoją drogę zawodową. Od czego?
Właściwie to troszkę inaczej było, bo urodzenie mojego dziecka, przyjście na świat dziecka, bo gdyby to było tylko chodziło o mnie, to by było inaczej, to pewnie inaczej by to wyglądało, ale kiedy urodziłam dziecko niepełnosprawne, które miało po prostu przeżyje albo nie przeżyje bardzo krytyczny stan, wiotkie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lekarze nie dawali w ogóle szans na to, że dziecko będzie sprawne. Kiedy ja próbowałam to na początku pogodzić usprawnianie dziecka i próby, że tak powiem, swojej jakiejś tam działalności, rozwoju tego, co było wcześniej zaplanowane, to myśl o dziecku i o tym, że ja marnuję czas, czyli w ogóle się priorytety w moim życiu zmieniły.
Mhm. Mhm.
Nawet jak próbowałam przez pierwszy rok robić i to, i to, no to po prostu wewnętrznie czułam na poziomie swojej duszy, że to nie jest ta bajka, że to jest czas, który się marnuje, tak? Zajmowanie się tymi materialnymi sferami, tak? Tym, co miałam robić, to Że to mnie daje szczęścia, że tu jest cel, tak? Bo w chwili, kiedy dziecko było usprawniane, to za każdym razem, kiedy był postęp, to była wielka radość i dlatego też za tym szło serce, tak?
Mhm.
I można powiedzieć, że to wszystko razem się łączyło na tą ścieżkę rozwoju, bo to było i zrobienie studiów w kierunku oligofrenopedagogiki wtedy, dlatego że kiedy już dziecko ileś lat usprawniałam sama, praktycznie mając fajną opiekę poradni psychologiczno-pedagogicznej wtedy jeszcze w Kętrzynie, panią dyrektor, która pomagała mi w tym, jakimi metodami pracować, więc ja uczyłam się tego.
No właśnie. Mhm. Mhm.
Przez 13 lat Piotrusia usprawniałam, mojego wychowywałam i praktycznie zastępowałam paru specjalistów.
Od czego zaczęłaś tą drogę edukacyjną w pomaganiu Piotrusiowi, w edukowaniu jednocześnie siebie?
Mhm.
Od czego?
Tak naprawdę, szczerze mówiąc, to od babcinych zabaw.
Mhm. To znaczy?
To znaczy, że wtedy, kiedy płakałam nad tym moim dzieckiem, tak, co ja mogę zrobić, tak, i kombinowałam na różne sposoby, to była moja babcia, mówi, a wiesz, na wsi to robiono tak, mierzono dzieci. I babcia pokazywała mi odruchy naprzemienne.
Co to znaczy?
To akurat z kinezjologii edukacyjnej Denisona, to co później dopiero po bardzo wielu latach poznałam kinezjologię edukacyjną. To była właściwie pierwsza metoda, którą poznałam.
Mhm.
Kinezjologia edukacyjna jest to usprawnianie systemu nerwowego poprzez wykonywanie ruchów, tak najprościej mówiąc, ciała, tak? I tu na przykład jest odruch, który powoduje integrację półkul mózgowych, powstawanie nowych połączeń mózgu. To jest odruch naprzemienny, czyli taki odruch.
Mhm.
Moje dziecko wiotkie, tak?
Tak.
Ja babcinymi sposobami usprawniałam właśnie w ten sposób, nie wiedząc, że ktoś to mądrze nazwał kinezjologią. To są stare sposoby, a to liczy się paluszki, a to się robi różne zabawy, rymowanki i po prostu intuicyjnie.
Mhm.
Ja myślę, że to, co ja robiłam z tym moim dzieckiem wiotkim, to dzisiaj po prostu ja chyba bym się w życiu na to nie odważyła, mając wiedzę tą, którą mam.
Już dzisiaj.
Tak, to znaczy w sensie takim, że ja po prostu robiłam z nim wszystko, co możliwe.
Mhm.
Ja to dziecko w taki sposób usprawniałam, bawiąc się z nim.
Mhm.
Zresztą mój Piotruś jest bardzo sprawny, jest bardzo żywiołowy i fajnie wygląda jak na zespół Downa. Jest
Dzisiaj, przepraszam, nazwałoby się wysokofunkcjonalny.
bardzo wysoko funkcjonalny, tak.
Mhm.
I po prostu, kiedy pojechałam do Olsztyna, kiedy Piotruś miał roczek, to specjaliści, którzy widząc moje dziecko, kiedy miało 3 miesiące, powiedziało tylko się modlić i po prostu Tu niewiele można zrobić, tak, tu po prostu niewielki będzie postęp, tak, cieszy się pani, że w ogóle przeżył.
Mhm.
A kiedy pojechałam z nim, kiedy miał roczek, to pyta się mnie specjalista, z jakim pani przyjechała problemem? A ja mówię, nie chodzi. On tak patrzy na mnie, a co siedzi? Siedzi. Stoi? Stoi. Bo bardzo dużo rzeczy, które dziecko zostało sprawdzone, że osiągnęło. I specjalista mówi, z takim problemem pani nie ma po co przyjeżdżać. My na Olsztyn mamy jedno takie dziecko, które jest tak usprawnione z takiego stanu i zespół specjalistów pracuje z tym dzieckiem. Pani sobie świetnie radzi. No i pani sobie świetnie radzi, ciągle słyszałam od wielu specjalistów. Czyli na zasadzie, jak pani sobie radzi, niech pani sobie dalej radzi.
Czyli troszkę to tak wygląda, jakby ten zespół specjalistów był dużo dalej w pomaganiu twojemu Piotrusiowi, niż ty sama osiągnęłaś swoimi metodami, tak?
Tak, dlatego że jak byłam w Olsztynie, to praktycznie oczywiście zrobiono nam badania genetyczne, ale żebyśmy dostali stricte taką pomoc przy tym zespole, bo tak, ja byłam daleko, mieszkałam na wsi wtedy, daleko od rehabilitacji tak naprawdę, a rehabilitacja wtedy, te 30 praktycznie lat temu, to było tylko w największych ośrodkach, więc tutaj w okolicy, tak, w takich mniejszych miejscowościach to nie było niczego takiego.
Mhm. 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 Mhm.
Więc tak naprawdę to, co wyczytałam gdzieś tam, masażyki dziecięce, tak, a to jakieś książeczki, rymowanki. Oczywiście wszystkie księgarnie były moje, gdziekolwiek pojechałam, to po prostu największy nałóg to <laughs> wtedy były książki, bo przecież nie było internetu takiego, tak, nie było tego dostępu.
Tak, to prawda.
Więc co gdzie zasłyszałam, tak, a przede wszystkim to dla mnie najważniejszy był rozwój emocjonalny dziecka i to na to kładłam nacisk, że kontakt emocjonalny, miłość, więź. No i przede wszystkim mieszkaliśmy na wsi, więc bardzo dbałam o to, żeby dziecko zawsze było na dworze, deszcz, wszystko jedno, jaka by pogoda nie była, to dotlenianie dziecka. No nie wiem, po prostu tak. Zresztą to było chyba z domu też wpojone, że powietrze dla dziecka jest bardzo ważne. I jak ja nawet nie mogłam z tym dzieckiem wyjść, coś chciałam zrobić jeszcze, to zawsze była mama, babcia. No, znaczące kobiety, które bardzo, bardzo mi pomogły.
Pomagały ci w wychowaniu Piotrusia.
Bardzo.
Widzę, że jesteś wzruszona, jak o tym mówisz. Mhm. Czy pomoc kobiet wpłynął też, czyli taki system rodzinny, który cię wspierał, wpłynął też na dalszy rozwój twoich zawodowych poszukiwań? Bo i przejdziemy do tego w dalszej naszej rozmowie, ale wiem, że dzisiaj również techniką, którą się zajmujesz, jest system rodzinny wielopokoleniowy.
Mhm. Tak. Mhm.
I wtedy już korzystając z tego systemu wielopokoleniowego miałaś wiedzę, intuicję, jak z tego korzystać? Robiłaś to świadomie, czy to się działo?
Trudno mi to powiedzieć z perspektywy czasu, dlatego że wtedy na tamtym poziomie byłam zajęta bardzo wieloma rzeczami, bardzo, bo i usprawnianiem Piotrusia, i też remontem domu, bardzo dużo to czasu też zajmowało, więc wieczorami wyjeżdżałam praktycznie na północy, <laughs> bo to tak było, od 18 do 1 w nocy i tak praktycznie przez długi czas, żeby mieć swój dom, tak? Pracowaliśmy z mężem fizycznie bardzo ciężko wtedy.
Mhm.
Takie były czasy. Natomiast niemniej na pewno jest tak, że to, o czym się przesiąka, podejście akurat wiejskie podejście do tego, że dziecko powinno jeść zdrowo, że te wartości, które są gdzieś tam te nadrzędne, jeśli chodzi o to wychowanie, rzeczywiście one się biorą z domu, tak? Bo tak naprawdę nawet podawanie posiłków dla dziecka to rzeczywiście przesiąka się tym, jak w domu, tak? Małe dziecko, mama mówi, no nie, no to tylko cielęcina, no mama wtedy autorytet, tak?
Mhm.
Więc rzeczywiście to jakby ma znaczenie i wtedy ja nie miałam zielonego pojęcia, nie byłam kompletnie świadoma. Ja szłam za tym, co mi się pokazywało, za tym, co trzeba w danej chwili robić, no, czyli patrzyłam generalnie na to, co tu i teraz, tak?
Używasz często określenia, co mi się pokazywało. Jak ja mam to rozumieć?
Mhm.
Ja, która nie mam czegoś takiego, że mi się pokazuje.
Mhm. Mhm. Nie, to ja może tak to określam. Chodzi o to, że to, co w środku czułam, tak?
Mhm.
Bo przede wszystkim to, co było na zewnątrz, jakby chwytałam to, co było na zewnątrz, czyli to, co trzeba było, te zadania, które się pokazywały, czyli to, co z życia wychodziło, to w tym momencie jakby przyglądałam się tym kierunkom, co mi się w tym życiu pokazuje, w świecie materialnym, fizycznym, emocjonalnym.
Mhm. W świecie materialnym, tak? Mhm. Mhm.
I w tym momencie zawsze była taka refleksja w środku i co z tym dalej, tak? Jaki krok? Co tu trzeba wykonać? I to jakby zawsze to we mnie było. Jaki krok do przodu?
Czyli to nie jest tak, że pokazywały ci się jakieś obrazy.
Nie, nie.
A, rozumiem.
To tylko było we mnie, tak? We mnie takie, można powiedzieć, uczucia, które albo emocje, albo coś, co popatrzyłam, dziecko coś tam w jakiś sposób wykonuje i rzeczywiście taka informacja gdzieś przychodziła, takie pstryknięcie, to zrobię tak, ale to zrobię inaczej, tak?
Mhm.
I to są, jak ja mówię, że takie przebłyski, tak? Że coś przychodzi ci na myśl, tak? Takie natchnienia, tak? Tak samo z usprawnianiem czy wprowadzaniem różnych metod, tak? Z poszukiwaniami. To tak jak idziesz gdzieś po nieznanym mieście, tak? Nie masz GPS-a i myślisz sobie, kurczę, na pewno tą uliczką dojdę. To jest ta uliczka. I właśnie u mnie to było to.